Nazywam się Aleksandra Szymaniak i w tym roku ukaże się moja druga powieść Teija Czarna róża. Wydaję ją pod pseudonimem Aleksandra Claire. Książka jest z gatunku romans z domieszką sensacji. A w 2016 roku ukazał się mój debiut literacki. Była to powieść młodzieżowa Slatron Przeznaczenie. A teraz natomiast studiuję w Wielkiej Brytanii literaturę angielską z kreatywnym pisaniem. Chciałabym przeczytać dwa fragmenty z mojej najnowszej książki. I możemy zaczynać. Pierwszy będzie z rozdziału 5. Kiedy wróciłam ze szkoły, w domu jak zwykle panowała cisza. Starałam się iść jak najciszej, jednak dźwięk skrzypiących desek pod moimi butami i tak strasznie się roznosił. Nasłuchiwałam jakichkolwiek odgłosów. Ktoś był w domu? Dotarłszy do progu salonu, wyjrzałam za framugę. Prawie odskoczyłam w tył ze strachu na widok ojca siedzącego sztywno na obitej popękaną kremową skórą kanapie i sączącego swoje ulubione piwo. Moje serce wybijało mocny, szybki rytm o żebra. Wstrzymałam oddech. Idź sprawdź, czy twój brat jeszcze śpi. Jeśli nie, zajmij się nim. Trzeba też zrobić obiad. Powiedział stanowczo i oschle, co oznaczało, żebym nawet nie próbowała się sprzeciwiać, bo tym i tak nic bym nie zdziałała. Tylko pogorszyłabym sytuację. Skinęłam więc głową. Ruszyłam po schodach na górne piętro, a potem prosto do pokoju Leo. Moje serce wciąż nie mogło się uspokoić. Wtedy czarna mgła zasnuła obraz jak kurtyna podczas kończącego się przedstawienia. Wszystko zniknęło, zastąpione kompletną ciemnością. Gdy mrok ponownie się rozmył, okazało się, że byłam w swoim pokoju. Miałam niewielką sypialnię. Był już późny wieczór, a przynajmniej tak sądziłam po egipskich ciemnościach, jakie panowały w sypialni. Przebijające się przez zaciągniętą zasłonę światło lampy ulicznej było zbyt słabe, aby zobaczyć coś więcej niż tylko skrawek łóżka i własne dłonie. Siedziałam na materacu przykryta jedynie kocem. Czułam znajomą panikę, jakbym wiedziała, co się za chwilę wydarzy. Mrożący krew w żyłach niepokój. Ciężkie kroki rozbrzmiały na korytarzu. Spoglądałam to na trzęsące się ręce, to na drzwi. Byłam przekonana, że za chwilę staną otworem. Czułam to na całym ciele. Nie myliłam się. Otworzyły się z zadziwiającym hukiem. Poczułam odór alkoholu i momentalnie zrobiło mi się niedobrze. Proszę, nie rób mi krzywdy. Zakwiliłam, choć mój głos sprawił wrażenie dziwnie odległego. W momencie, gdy zacieniona postać podeszła bliżej, obraz znikł, zastąpiony czarną próżnią.
Podniosłam się gwałtownie, a krzyk ugrzązł mi w gardle. Łapałam oddech jeden za drugim, próbując nie wpaść w panikę. Po policzkach mimowolnie spływały łzy, a czoło miałam mokre od zimnego potu. Znów ten koszmarny sen. Przecież było tak dobrze, tak długo się nie pojawiały. Czemu akurat teraz, kiedy nabrałam przekonania, iż powoli życie moje i Leo zaczyna się układać? Chwyciłam poduszkę w obie dłonie i cisnęłam ją prosto w ramkę ze zdjęciem rodzinnym zrobionym, zanim wszystko się rozpadło. Ta fotografia sprawiała mi ból, ale trzymałam ją, by pozwoliła mi zachować te dobre wspomnienia, bym wracała jedynie do czasu, gdy jeszcze było dobrze. Niestety teraz ramka upadła z hukiem na ziemię, a szkło rozbiło się na kilkadziesiąt maleńkich kawałeczków. Nachyliłam się, żeby zebrać to, co z niej pozostało. Popatrzyłam na uśmiechnięte twarze rodziców oraz na niemowlę, które trzymałam na rękach. W tej chwili znienawidziłam to, co widziałam, bo mimo że przywoływało na myśl szczęśliwą rodzinę, nadal przed oczami miałam tylko to, co złe, a koszmary wciąż nie nawiedzały mnie w nocy. Wyrwałam więc obrazek z ramki i porwałam go tak, że została z niej garstka drobnych kawałków papieru, a potem wyrzuciłam wszystko do kosza. Ostatnim razem obiecałam sobie, że nie będę płakać. Nie dam się słabości. Oni są niewarci moich łez. Wmawiając sobie to, poczłapałam do kuchni i napiłam się wody. Próbowałam opanować zszargane nerwy. To, co było, miało pozostać tylko przeszłością. Nie mogłam nią żyć wiecznie. Dostaliśmy z Leo szansę, by zacząć wszystko od nowa, sami. Mieszkaliśmy teraz daleko od tamtego życia. Mieliśmy przed sobą przyszłość, która już od paru miesięcy jest na wyciągnięcie ręki. Musiałam tylko pozbyć się ciężaru dawnych lat. Zapomnieć o tym, co się wydarzyło. Problem tkwił jednak w tym, że to cholernie trudne i nie wiedziałam, czy jestem w stanie to zrobić. Próbowałam, lecz gdy nachodził mnie kolejny taki sen jak dzisiaj, traciłam nadzieję, że się uda. Nie spałam do rana, nawet nie zmrużyłam oka. Od 2:30 do 8:00 siedziałam przy oknie w ciszy w salonie, sącząc herbatę, która już dawno zrobiła się zimna. Po dwóch nieprzespanych już nocach podczas porannej toalety ani razu nie spojrzałam w lustro, bo wiedziałam i tak, że wyglądam okropnie. Opuchnięte oczy, nastroszone włosy i blada twarz to w takich chwilach coś normalnego. Musiałam więc trochę więcej czasu spędzić w łazience, a makijaż robiłam na ślepo, co przez ostatnie lata opanowałam do perfekcji. Dopiero po jego skończeniu spoglądnęłam na siebie, lecz tylko po to, aby sprawdzić, czy wszystko jest dokładnie zakryte. Włosy jedynie rozczesałam i spięłam w koński ogon.
Kiedy miałam już wyjść, zatrzymałam się jednak w pół kroku. Przekręciłam głowę tak, że spojrzałam wprost w lustrzane odbicie swoich zielonych, pustych oczu. Potem zjechałam nimi do krawędzi przydługiej koszulki, którą narzuciłam na siebie, jak tylko uznałam, że już nie zasnę. Palce szarpały za jej krawędź, chcąc mnie powstrzymać przed głupotą. Ale przecież trujące jabłko smakuje najlepiej, prawda? Po chwili podciągnęłam piżamę w górę i spojrzałam na poharatany fragment skóry tuż przy kości biodrowej. Szpecące blizny, piętno przeszłości, które już nigdy nie pozwoli mi zapomnieć, jak niewiele warta byłam. Przyjrzałam się temu, ścierając drugą ręką samotną łzę płynącą po policzku. Wtedy opuściłam koszulkę, odwróciłam wzrok i wyszłam z łazienki. Cieszyłam się, że Leo został u kolegi na nocowaniu. Nie musiał oglądać mnie w takim stanie. Teraz przeczytam drugi fragment. Jest on z rozdziału 10. Zapadł już zmrok. Zbliżała się godzina zamknięcia. Przez resztę zmiany wynudziłam się koszmarnie. Zdążyłam kilka razy obejść księgarnię w poszukiwaniu czegoś do roboty, poprawienia, przełożenia, jednak na nic takiego się nie natknęłam. Wszystko było idealnie równe i na swoim miejscu. Przed wyjściem umyłam jeszcze podłogi, potem zebrałam swoje rzeczy i zgasiwszy wszystkie światła, zamknęłam ze sobą księgarnię, przekręcając tabliczkę na stronę z napisem zamknięte. Na zewnątrz o tej porze powiewał dość silny, chłodny wiatr, który już wywołał ściarki na moich ramionach, mimo że miałam na sobie bluzę. Niebo wciąż przysłaniały chmury, lecz nie zapowiadało się na deszcz. Capitol Street była jedynie długą, wąską uliczką, gdzie restauracje, sklepy i zakłady zamykano dość wcześnie, więc teraz żadna żywa dusza nie poruszała się po okolicy. No, oprócz kota, który właśnie przebiegł na drugą stronę i zniknął w ciemnościach jakiegoś zaułka. Steve wyszedł z księgarni godzinę przede mną, bo miał do załatwienia parę formalnych spraw gdzieś na mieście, a Leo wysłałam razem z nim, bo po odrobieniu lekcji i nauce zaczął się nudzić. Uznałam więc, że przynajmniej czas mu szybciej zleci, a gdy Steve odwiózłby go potem do domu, od razu poszedłby spać. Kiedy zmierzałam do mieszkania, mój telefon rozdzwonił się. Odebrałam nawet nie patrząc na ekran. Dopiero wtedy zdałam sobie sprawę, jak wielki błąd popełniłam. Po drugiej stronie zastałam tylko głuchą ciszę. Znowu. Znowu ten cholerny nieznany numer. Spojrzałam na wyświetlacz, lecz rząd cyfr teraz także został zmieniony na zupełnie inny od dwóch poprzednich.
Chciałam się rozłączyć, gdy nagle w słuchawce rozbrzmiały czyjeś kroki. Zamarłam w miejscu na środku ulicy. Serce zabiło mi mocniej, a niepokój powrócił. Uderzenia butów o beton były ciężkie i miarowe. I wydawały się być rzeczywiste i coraz bliższe. Zaczęłam się rozglądać na wszystkie strony. Nikogo jednak nie widziałam, a kroki dalej się zbliżały. Ulica była pusta, żadnego przechodnia. W odruchu ruszyłam szybkim biegiem w stronę klatki schodowej. Kto tam jest? Sapałam. Nikt mi nie odpowiedział. Z kim rozmawiam? Mój głos zadrżał, kiedy dobiegłam do drzwi. Wpisałam kod i przeskakując po dwa stopnie naraz dotarłam do swojego mieszkania. Znów cisza. Nie widząc dłużej sensu w tej rozmowie, rozłączyłam połączenie. Po wejściu do środka przekręciłam zamki na 4 spusty. Podeszłam do okna w sypialni, po czym ostrożnie odsłoniłam zasłonę, by spojrzeć na ulicę. Oprócz liści powiewających na wietrze, ulicą poruszała się para staruszków, która zapewne wybrała się na wieczorny spacer po okolicy. Oparłam się o ścianę i zjechałam po niej na ziemię, mogąc w końcu wziąć głęboki oddech. Popadałam w paranoję? Bardzo możliwe. To były dwa fragmenty z mojej najnowszej powieści, która ukaże się w tym roku, Teija Czarna róża. Na premierę trzeba jeszcze trochę poczekać, ale jeśli są Państwo zainteresowani, to zapraszam do siebie na stronę autorską na Facebooku Aleksandra Claire. Dokładnie Aleksandra Claire, strona autorska. I warto też wspomnieć, że jestem z Gorzowa Wielkopolskiego, więc tutaj ze swojego rodzinnego miasta. Jest to moje rodzinne miasto. A wcześniej powieść Teija Czarna róża pisałam jako opowiadanie na Wattpadzie, na portalu dla amatorskich pisarzy i dla czytelników. Stąd też jest mój pseudonim Aleksandra Claire. Wtedy on się utworzył, kiedy zaczęłam pisać to opowiadanie, to jakby nazwałam się tym pseudonimem i tak już zostało do teraz. Niektórzy może mnie kojarzą. Też w 2016 roku opowiadanie, które wcześniej miało tytuł The Love Accident Prześladowca, zdobyło tytuł laureata w konkursie Wattys w kategorii debiut pisarski, co było takim pierwszym sukcesem opowiadania. No i na ten moment praca ma około 1 000 000 odsłon na tym portalu, więc jeśli chcecie też mnie tam odwiedzić, mam również do zaoferowania inne opowiadania, to serdecznie również zapraszam na portal Wattpad i Aleksandra Claire. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo.